Cześć! Nazywam się Grzegorz Bajorek i chciałem dzisiaj pokazać Ci produkt szwajcarskiej firmy Optrel. Jest to przyłbica Clearmaxx służąca do ochrony wzroku oraz twarzy. Bardzo lekka i wytrzymała, z ogromnym polem widzenia. Poliwęglan zastosowany tutaj jest wytrzymały na uderzenia oraz na temperaturę. Możemy ten poliwęglan wymienić na taki z filtrem D I N trzy oraz filtrem D I N pięć. Zastosowane na głowie, które tutaj jest standardowe, możemy również jako opcję dokupić na głowie Isofit. Bardzo wygodne, stosowane w przyłbicach spawalniczych w wyższych modelach. Przyłbica nie ogranicza nam widoczności. Tutaj mamy wersję z nadmuchem. Sama uszczelka wokół twarzy jest bardzo wygodna, ogniotrwała, a wygodna. E, mamy tutaj dwa punkty nadmuchu powietrza. Jeden jest w okolicach ust, od wewnętrznej strony, drugi natomiast jest w okolicy naszego czoła i ten górny możemy zamykać bądź otwierać i regulować przepływ. Ma on na celu wymusić przyjemny przepływ chłodnego powietrza, aby schłodzić naszą twarz. Do tej przyłbicy producent przewiduje rozwiązanie E trzy tysiące X. Jest to nadmuch świeżego powietrza zamontowany na pasie biodrowym, wyposażony w baterię, która zapewnia nam pracę do osiemnastu godzin, wregulowany przepływ powietrza, jest to sto siedemdziesiąt, dwieście dziesięć lub dwieście czterdzieści litrów na minutę oraz elektroniką, która czuwa nad tym, aby ten ustawiony przepływ był zachowany niezależnie od stopnia zużycia filtra. Jeżeli filtr natomiast nam się zapcha, zatka lub bateria się rozładuje, samo urządzenie nas o tym poinformuje. Mamy tutaj zamontowany filtr główny. Jest to filtr T H trzy P, filtr wstępny, najczęściej zużywalny, oraz nie będę wyciągał, wewnątrz jest filtr przeciwiskrowy. Dodatkowo jako opcję możemy zamontować tutaj filtr z węglem aktywnym, który będzie niwelował nam brzydkie zapachy, oraz filtr gazowy. Dodatkowo możemy zamontować całe urządzenie na szelkach, które będą nam odciążały, odciążały pas, aby po kilku godzinach pracy z tym, z tym zestawem nie czuć zmęczenia.
To wszystko na dziś. Jeśli masz jakieś pytania związane z marką Optrel, zapraszam Cię do napisania do mnie na maila. Adres jest podany na końcu tego filmiku. A teraz przycisk subskrybuj. To wszystko. Dzięki. Cześć.